To mogę powiedzieć, że był projekt mojego życia. Myślałam o tym projekcie przez wiele lat, działając w klubach sportowych. A tak prawdę mówiąc, gdy założyłam pierwszy uczniowski klub sportowy, był olbrzymi problem z pozyskaniem trenera, takiego trenera z kwalifikacjami, z certyfikatem. Wielu byłych sportowców, działaczy sportowych prowadzi zajęcia dla dzieci w klubach sportowych, w szkole, są to zajęcia pozalekcyjne, ale nie posiadają do tego uprawnień, nie posiadają do tego certyfikatu.
Lubuska Akademia Sportu, a za nią kryje się Fundacja Rozwoju Demokracji Lokalnej oraz Lubuska Federacja Sportu, mają już doświadczenie. To jest druga część, można powiedzieć, edycji. Jeden projekt już udało się bardzo pomyślnie, bardzo dobrze zrealizować. To jest drugi projekt. Bardzo się cieszymy, bierze w nim udział 76 osób, prawie 500 000 złotych.
Takich kursów nigdy nie było na terenie Zielonej Góry. Były we Wrocławiu, w Poznaniu, w Warszawie. To dodatkowy kurs płatny, może to nie były ogromne pieniądze, no ale dojazd, zamieszkanie, przede wszystkim weekendy. Tutaj mamy praktycznie osoby z całego województwa lubuskiego, poprzez Gorzów, Krosno Odrzańskie, Zieloną Górę.
Wszyscy absolwenci trzech kursów Lubuskiej Akademii Sportu na menadżera, instruktora fitness oraz pływania otrzymali certyfikat ministra sportu i turystyki uznawany w krajach Unii Europejskiej. Wspomniane projekty były bezpłatne dzięki dofinansowaniu z Europejskiego Funduszu Społecznego. Jako pierwsze zainaugurowano szkolenie na menadżera sportu, które rozpoczęło się we wrześniu 2009 roku.
Te kursy są dla najlepszych i ważne jest, żebyśmy budowali markę Lubuskiej Akademii Sportu. A ta marka polega na tym, że oprócz wysokiej jakości zajęć dajemy naprawdę dużą wiedzę, że uczestnicy, którzy skończą te szkolenie i kiedy ktoś ich się kiedyś zapyta, słuchaj, a gdzie ty skończyłeś te szkolenie? Ja ukończyłem Lubuską Akademię Sportu. Głód wiedzy widać. No oczywiście sesje są trudne, ponieważ każda sesja, która zaczyna się w piątek od godziny 16, trwa do godziny gdzieś 19, czyli to jest 6 godzin zajęć lub 4. Sobota to jest zawsze cały dzień, czyli 10 godzin dydaktycznych.
Na pewno można powiedzieć, że jest szalenie ciekawie. Ciekawie jest choćby z tego względu, że przyjeżdżają, to trzeba tu podkreślić, no fachowcy w swojej dziedzinie, którzy prowadzą wykłady. Wykłady są najczęściej w formie warsztatowej, a więc możemy zadawać na bieżąco pytania. Nie ma monotonii, no i jest zasób wiedzy podawany przez tych ludzi, czasami wręcz ogromny.
Największym rynkiem pełno zatrudnionych jest grupa menedżerów, ponieważ każdy obiekt, na to ten, tego rodzaju, to proszę pana zabiera, to nie jest, to kilku menedżerów musi być.
Po 9 sesjach nadszedł czas obrony prac dyplomowych. Tematy były różnorodne, aczkolwiek musiały dotyczyć bezpośrednio sportu.
Kurs na pewno pokazał mi różne możliwości zdobywania środków, jak prowadzić jakieś duże ośrodki, czy na przykład jak finansować, jak basen powinna się zarabiać. Bardzo ciekawe zajęcia były. Pokazał, jak ważny jest marketing w sporcie, jak trzeba starać się o kibica, jak zyskiwać te pieniądze, żeby te ośrodki, te, że tak powiem, baseny czy stadiony nie przynosiły strat.
Kurs na instruktora fitness umożliwił uczestnikom zapoznanie się z wieloma technikami gimnastyki i nie tylko. Wiele litrów wylanego potu i maksymalna koncentracja. Bez tych elementów nie ma mowy o sukcesie.
Półprzysiad, góra, hop, góra.
Wydech.
Bardzo ważne jest napięcie mięśni i zapoznanie się z własnym ciałem. My tutaj na kursie poznajemy zasady ogólne prowadzenia wszystkich zajęć, dlatego że można zrobić osobne kursy i z pilatesu, i z Nordic Walking. Także tutaj kursanci zapoznają się z ogólną formą. To samo w tai chi. Są podstawowe formy, ale tak, żeby całą jednostkę lekcyjną poprowadzić, no to już trzeba troszeczkę więcej czasu na to poświęcić.
Co po niektórzy już kropelki potu na sobie mieli, także więc ten pot się leje. Co by osiągnąć sukces i nauczyć się, co by móc później uczyć innych, naprawdę tego potu jest dużo.
Dziękuję Państwu za udział, gratuluję sukcesu, dziękuję, żeście tu tak myślę, że miło i pracowicie czas w Drzonkowie spędzili.
To jest jednak druga rodzina. Fantastycznie się zżyliśmy. Pani prowadząca, pani Ania Tomaszewska była przecudną osobą. Kiedy trzeba było, krzyczała, pomagała. Naprawdę super.
Dużo się nauczyliśmy przez ten czas, chociaż tak szczerze mówiąc, to jest rok, ale tak naprawdę raz w miesiącu to wcale nie jest tak dużo. No ale mimo wszystko, no smutek, bo w tym momencie się zżyliśmy ze sobą i nagle musimy się rozstawać. Bo teraz mamy taki etap, kiedy wszyscy się znają, zintegrowaliśmy się i musimy się rozstać. No i to jest chyba smutne.
Kurs na instruktora pływania przyciągnął nie tylko zawodników Cornera Zielona Góra, ale również nauczycieli wychowania fizycznego.
Ja jestem nauczycielem wychowania fizycznego u nas w mieście, w którym mieszkam, po prostu powstaje basen. No i stwierdziłem, że to jest bardzo dobra rzecz, po prostu, że się akurat udało mi się dostać.
Taki ruch. A noga zostaje w tym samym położeniu, prawda? To jest unik z kolana. Na tej zasadzie się pływa. Ja po 26 latach pracy w dalszym ciągu się uczę. Także pływanie tak mocno rozwija się, że to, co stosowałem jeszcze u swojej córki, która była na olimpiadzie, była piątą zawodniczką Mistrzostw Europy, legitymowała się siódmym wynikiem w historii światowego pływania. Te techniki, te metody treningowe, które stosowałem u niej, w tej chwili, u tych zawodników, których w tej chwili prowadzę, nie wszystko robię.
Dobry trener to i w sadzawce zawodnika przygotuje.
Leżymy na powierzchni, głowa jest skierowana w dół, tak? Raz, mały, duży wdech, mały, duży wdech. Proszę, hop.
W delfinie najważniejsze jest to, że pracuje całe ciało. Ruch się zaczyna od przepony, od mięśni brzucha i teraz odpowiednie ułożenie bioder, czyli w momencie tym, kiedy biodra muszą być lekko obniżone, udo idzie do góry i w pchnięciu jest zupełnie odwrotnie. Czyli ta rotacja, umiejętność pionowej pracy kręgosłupa wspomaganego przez wszystkie mięśnie i ta pionowa praca ma nas przesuwać do przodu.
Myślę, że poziom jest bardzo wysoki. Mamy zajęcia z profesjonalistami, to widać i ja w ogóle bawię się tutaj jak dziecko i odczuwam wielką radość i bardzo się cieszę, że tu jestem, bo myślę, że się dużo nauczę.